Ta dziwna książka, o której rozmawiamy dzisiaj, jest dużo dziwniejsza niż myślicie. Mam wrażenie, że mówię to za każdym razem, ale kiedy myślę, że już nic mnie nie zaskoczy, to jednak zawsze pojawia się coś, co może nadal mnie zaskoczyć. <laughs> Kocham literaturę, omg. Tak więc takim sposobem dzisiaj rozmawiamy o książce Pounded by Produce, o której na pewno słyszeliście, bo była wielka sprawa, że ojej, jak to kobieta robi to z warzywami? Girl, gdyby to były tylko warzywa. Ta książka to jest, ojej, zaskoczycie się, na pewno. Słuchajcie, w momencie, w którym publikuję ten film, chyba już widzieliście, spadaj stąd śmieciu, chyba już widzieliście film o kobiecie, która robi to z ogrem. Książka Pounded by Produce jest tej samej autorki. Nie dało się ukryć, że Get in My Swamp bazuje na Shreku. Czy to można powiedzieć, że to jest parodia erotyczna? I don't know. Ale Pounded by Produce też bazuje na czymś, co już istnieje. Książka, w której kobieta robi to z ogórkiem i pomidorem, bazuje na amerykańskim chrześcijańskim serialu animowanym. Ten serial nosił tytuł Veggie Tales. Wśród głównych bohaterów tej bajki był m.in. Pomidor Bob i ogórek Larry. To na razie trzymajcie sobie z tyłu głowy. No więc kiedy otwieramy książkę Pounded by Produce, pierwsze co nas atakuje to dedykacja, albo pierwsze co ukazuje się naszym oczom, może w ten sposób. Dedykacja jest dla wszystkich osób, które mają traumę religijną i autorka mówi: mam nadzieję, że ta książka pozwoli wam poradzić sobie z tą traumą. Ta książka to mi dopiero dała traumę religijną, droga autorko. No cóż, cała książka zaczyna się z perspektywy Emily, która uciekła z przemocowego związku tyle co i ma bardzo trudną sytuację życiową. Poszukuje pracy, bardzo chciałaby się gdzieś zatrudnić, mieszka w przyczepie u swojego wujka, który ją niejako uratował z tego związku, tylko że mieszka jakby w tak trudnych warunkach, że nawet nie ma dostępu do internetu, żeby poszukać ogłoszenia jak normalny człowiek, więc szuka je old school style w gazecie. No i natrafia na ogłoszenie, że jest poszukiwana kucharka do parish i ona nie wie, co to jest parish. Dla mnie to jest dosyć oczywiste, że chodzi o parafię, no nie? Ale być może tutaj jest jakiś, nie wiem, kulturowy aspekt, którego, no nie wiem, ona nie rozumiała, co to jest parish w każdym razie. Tak więc dzwoni tam i dostaje tę robotę tak o, od razu. W pierwszym rozdziale jest takie zdanie pada, że i w tym miejscu zaczyna się nasza historia. No wiem, to jest pierwszy rozdział, to nie trzeba mi tego mówić. Wiem, że kiedy otwieram książkę, to znaczy, że rozpoczyna się historia. I ona jedzie na tą parafię i tam jest taka Gail. Ta kobieta jest niejako menadżerką tej parafii, ale z jakiegoś powodu zajmuje się wszystkim oprócz gotowania i oprócz ogrodu, bo też jest chyba ktoś inny do ogrodu, więc w sumie to nie wiem, jaką ona tam ma funkcję. Ma jedno zadanie fabularne, o którym dowiecie się później. W każdym razie Gail ją zatrudnia i ona tam, w sensie Emily, nasza główna bohaterka, idzie poznać księży, którzy mieszkają na tej parafii i słuchajcie, okazuje się, że są Bardzo przystojni. Wow, co nie? W sensie spodziewaliście się, że romans kobiety z ogórkiem i pomidorem to będzie tak naprawdę romans kobiety z dwoma księżami? Ja nie. Nie czytałam opisu tej książki. Zobaczyłam okładkę i zobaczyłam mnóstwo waszych oznaczeń na TikToku, że mam to przeczytać, więc byłam niemiło zaskoczona, kiedy okazało się, że to jest kolejna książka, w której religia ma jakiś erotyczny aspekt. Bardzo tego nie lubię. Uważam, że to jest strasznie obraźliwe. Tak całkiem poważnie. Uśmiecham się, jak to mówię, ale nie, nie, nie. Nie, nie popieram takiego czegoś. I tak, na tej parafii mieszka dwóch księży. Uwaga, jeden ma na imię Robert, drugi ma na imię Laurent. W sensie Bob i Larry. Ogarniacie? Tak. I mamy przeniesienie do perspektywy, no właśnie Roberta, bo to jest tak, że Robert jest taki, on jest księdzem z powołania, on bardzo lubi swoje życie, jest oddany tej religii, spoko. Laurent natomiast jest taki roztrzepany, taki wiecie, kiedy Robert jest bardziej sztywny, to Laurent jest taki grumpy i sunshine, można by powiedzieć, to jest mniej więcej taka dynamika. Poznajemy Laurenta w taki sposób z perspektywy Roberta, że biega i mówi: Jezu, gdzie jest moja szczotka? Jak ja mam poznać nową kucharkę, kiedy wyglądam tak? I to jest też bezpośrednie nawiązanie do tego VeggieTales, bo Larry Ogórek miał swój segment, w którym śpiewał piosenki. To się nazywało Silly Songs with Larry. I dosłownie ma jedną taką piosenkę, Where's my brush? Gdzie jest moja szczotka? Spróbuję to tu wstawić, ale nie wiem, czy TikTok mi tego nie zdejmie za prawa autorskie, więc jak coś, to pewnie wstawię w opisie filmu link do TikToka. I dowiadujemy się, że oni się już poznali w seminarium, chociaż to nie jest chyba tak do końca prawda, bo potem Laurent powie nam coś innego. Nieważne, dobra, z perspektywy Roberta mówi, że poznali się w seminarium, oni zawsze mieli bardzo specjalną więź ze sobą. Jest bardzo ważna, są ze sobą bardzo blisko, w sensie są oboje księżami na tej parafii, ale poznali się już w seminarium, albo nawet może trochę wcześniej. To jest chyba nieścisłość. Wydaje mi się, że Robert powiedział, że się poznali w seminarium, a Laurent potem będzie mówił, że nie, że poznali się dużo wcześniej. Tak czy siak, to co musicie o nich wiedzieć, to oni mają ze sobą na tyle bliską relację, że czasem dochodzi między nimi do takich sytuacji, że leżą razem i się masturbują
What?
i po prostu są w jednej przestrzeni ze sobą. Tak było w seminarium. Teraz już chyba tak nie jest. I to były bardzo niesamowite momenty dla nich, bo no wiecie, księża, celibat i te sprawy, ale to teoretycznie nie łamie zasad, tak? Po prostu są w swojej przestrzeni nawzajem, ale zajmują się sobą. Sobą, nie tym drugim. Tutaj coś jest na rzeczy. Na razie tyle musicie o nich wiedzieć, nie mogą się doczekać nowej kucharki. Kucharka przyjeżdża, myśli sobie, o Boże, ale hot księża. Tyle. Albo i nie tyle, bo zaczyna się następny rozdział i ten rozdział jest taki, że Emily jest w kuchni i się zaczyna modlić, chociaż ona raczej nie wierzy, ale myśli sobie, Boże, ta hot księża, co ja mam teraz zrobić? I ci księża się respią za nią i zaczynają z nią No robić to, po co się tutaj zgromadziliśmy. Znaczy nie ja i ty. I ona sobie myśli tak, kiedy już ma w ręce Lorenta, księdza Lorenta, myśli sobie, Jezu, jaki gładki, normalnie jak ogórek. Ha! Bardzo dużo osób podkreśliło ten fragment, tak przy okazji wspomnę. No ale okazuje się, że to był sen. Nic takiego się nie wydarzyło. Emily sobie myśli, jestem dziwna, jeżeli mam sny tego typu o księżach i co tam robił w ogóle ogórek. Okej. Budzi się z tego snu, idzie do kuchni, tam w ciemnościach siedzi ksiądz Laurent i je płatki.
Jem.
Co?
Płatki.
No dobrze, cieszę się.
To dzięki.
Wiecie, taki midnight snack. Okej, dużo rzeczy można zjeść w formie obudziłam się w nocy, idę sobie coś zjeść, a płatki z mlekiem nie do końca są rzeczą, które możecie jeść w ciemności. W sensie musiał oświecić światło, żeby sobie nalać tego mleka do miski, ale dobra. I Emily siada sobie koło tego księdza i sobie siedzą i gadają. Ta autorka ma taki nieznośny styl pisania pod takim kątem, że lubi opisywać, jak coś komuś cieknie z ryja, z ust. Jestem damą, z ust. I tutaj też opisuje, że mu mleko ścieka po brodzie i to ma być takie, Jezus, jaki on jest przystojny. Fuj? Fuj! Nie trafia sobie do ryja, przecież jest dorosłym facetem, no.
Wait a minute.
Jestem damą, z ust.
Jestem damą z ust.
Nie, to nie jest gorące. Okazuje się, że ten ksiądz jest bardzo fajny, nie? Spoko się z nim gada, wszystko jest spoko, luz. Mamy przeniesienie do następnego rozdziału, jest msza, po mszy oni żegnają wiernych i kiedy już kończą żegnać się z wiernymi, to jedna kobieta i tak zostaje w kościele, której nie zauważyli wcześniej. Daje Laurentowi sweter z kaczką i też jej nie znają, a to jest raczej takie miejsce, w którym każdy każdego zna. No tak trochę wilkowyje, nie? I ta kobieta mówi im coś takiego dziwnego, że dzisiaj jest jakiś harvest księżyc i że wszystko, co skrywane, wyjdzie na jaw. All is hidden will be brought to light. They need a transformation. It's up to them to define the true fruits of their souls. Define the true fruits of their souls. Czajcie? Fruits, w sensie owoce swojej duszy. Musicie zdefiniować. Przejdziecie transformację, musicie zdefiniować owoce swojej duszy. To jest bardzo dosłowne tłumaczenie. I to ma być takie, no hehe, co nie? Owoce, my już wiemy, do czego to zmierza, ale przede wszystkim to są warzywa, tak? Ogórek i pomidor. Zaraz się znajdzie ta jedna osoba w komentarzach, która powie, actually, pomidor to jest owoc, ale zostaw mnie w spokoju. <laughs> Powiedziałam to z wielką pewnością siebie. Nie no, piszcie sobie, co chcecie w komentarzach, przecież komentarze są wasze.
Tak więc naturalnie oni sobie myślą, to było dziwne, ale okej. Wieczorem naturalną koleją rzeczy księża spotykają się w kuchni i rozmawiają o piersiach Emily. Nie pytajcie, jak do tego doszło. No, spotkali się, to się spotkali, rozmawiają, okej. Ci księża w ogóle są tacy bardzo ludzcy. Wiecie, że to nie jest taki ksiądz typu ksiądz Robert z Rancza na samym początku. O, w Ranczu był ksiądz Robert i tu też jest ksiądz Robert. Właśnie zrobiłam połączenie w mózgu. O nie, i teraz będę sobie go tak wyobrażać. O nie. Ksiądz Robert z tej książki brzmi jak ktoś, kto mógłby biegać po wilkowyjach i zadawać mieszkańcom pytania z Biblii, jak dobrze znają swoją religię. Ale zrobiłam dygresję. Wracając do tematu. W rozdziale 7 mamy POV księdza Laurenta, który ma świadomość, ale nie może się ruszać, tylko ma zmysł wzroku. I jak się pewnie domyślacie, jest zaklęty w ogórka. Nie wie, jak do tego doszło i ma taką wielką świadomość tego, że pomidor obok niego to jest Robert. Robert nie może nic do niego powiedzieć, nie może zrobić nic, nie może się poruszyć, a jednak on wie, on to czuje. Moim zdaniem jest to mega romantyczne. To jest, wiecie, jak jest ten trend na TikToku, myślisz, że jesteśmy bratnimi duszami w każdym uniwersum? Tak, no i oni są. On jest tak bardzo blisko z księdzem Robertem, że on po prostu wyczuwa jego energię, mimo że nic nie może mu dać tej wskazówki, że ksiądz Robert jest tym pomidorem obok niego. To jest ta sytuacja, kiedy pytasz drugą połówkę, czy kochałbyś mnie dalej, gdybym była robakiem? Ksiądz Laurent kocha księdza Roberta nadal, kiedy ten jest pomidorem. Najtrudniejsze w całej tej sytuacji to jest chyba, czy twoja druga połówka, kiedy się zmienisz w robaka, w ogóle rozpozna cię pośród innych robaków. Czy kocha cię wystarczająco mocno, żeby mieć z tobą to połączenie. Ksiądz Laurent ma takie połączenie z księdzem Robertem. Nice. No i Emily idzie rano gotować. Patrzy tak na akurat te dwa warzywa, myśli sobie, Jezu, one mnie podniecają. Proszę tego nie wycinać z kontekstu. No i zrobiła to, co chyba każdy z nas by zrobił w takiej sytuacji, tak? Na szczęście ich nie pokroiła, bo ta <laughs> książka by się bardzo szybko skończyła. Zabrała ich do sypialni. Emily zaczyna się rozbierać w wiadomym celu i dowiadujemy się, że nosi na co dzień jako kucharka na parafii czarną koronkową bieliznę. Jasne, że tak. Każdy na co dzień nosi właśnie taką bieliznę, specjalnie na tę okazję. W razie by hot księża się zamienili w warzywa, z którymi możesz zrobić co chcesz, no bo no hej, oni nie mogą wyrazić zgody albo nie wyrazić zgody, bo są warzywami, tak? No i dochodzi do sceny erotycznej z tymi warzywami. Ogórek zostaje włożony do środka, pomidorem się ociera z zewnątrz. I ojejku, jakie to jest niehigieniczne. W sensie, już nawet pomijając może aspekt higieniczny. Bo wiecie, jakby to ubrać w słowa, co chcę powiedzieć. No muszę zacząć z wami temat, ale jakby to zrobić, żeby nie przekroczyć za bardzo <laughs> tej granicy. No zastanówmy się przez chwilę nad tym, dobra? Pogadajmy przez chwilę jak dziewczyna z dziewczyną. No i te 8% mężczyzn, którzy oglądają ten kanał i widzowie ze streama Dominika Bossa. Boże, oby nie w tej sytuacji.
Tak czy inaczej. Pomidor? Serio? Jak, wiecie, o co chodzi? Pomidor jest dość mocno delikatny w dotyku. <laughs> Pomidor jest miękki dosyć w konsystencji. Ze wszystkich rzeczy, które mogła wybrać, pomidor? Nie czaję. Po prostu poczuła nagłą więź z tym pomidorem i tak. I musimy to zaakceptować. Natomiast coś, czego nie mogę zaakceptować, to jest to, że i pomidor, i ogórek dochodzą w tej scenie. I jest to opisane tak, że po prostu robi się w nich dziura i wypływają z nich nasiona. Rozumiecie to? Emily, kiedy już kończy swoje uniesienie, w którym trochę brakowało jej możliwości logicznego myślenia, ma słuszne przemyślenie, że o kurde, będę miała infekcję. <laughs> I mean, nie da się ukryć. W następnym rozdziale wszyscy się budzą w łóżku już w ludzkiej formie. Rzecz, która nie ma sensu, to obaj ci księża są ubrani. Myślę, że tutaj był potencjał na to, żeby zrobić scenę typu o nie, jestem nagi, jestem księdzem. Nie zrobiła tego. Z jakiegoś powodu, kiedy warzywa się zmieniają w ludzi, są ubrani. I to tak ubrani, wiecie, jakaś tam, nie wiem, biała koszulka, szare dresy. Nie wiem, czy tak to było opisane. Ja sobie to tak wyobraziłam. Możliwe, że jakoś trochę inaczej. No nie w stroje księży, ani nie są nadzy, tylko w jakieś tam zwykłe ubrania. Robert, rzecz jasna, panikuje, myśli sobie, o Jezu, muszę iść poprosić Boga, żeby mnie pokierował, bo zbłądziłem. I unika przez cały dzień Laurenta. Ma to sens, no bo oni tam, wiecie, ogarniają, że to się wydarzyło naprawdę, to nie był dziwny sen, tylko wszyscy to przeżyli. No i idzie potem spełniać swoje księżowe <laughs> obowiązki. Siedzi w konfesjonale, no i przychodzi wierny się wyspowiadać, ale okazuje się, że to nie jest jednak żaden wierny, tylko jest to ksiądz Laurent. No ksiądz Robert nie może go zignorować, skoro przyszedł się wyspowiadać, tak? No to jest zrozumiałe, to jest okej. No więc siedzi w tym konfesjonale, ale szybko od spowiedzi przechodzimy do czegoś innego. Mianowicie oboje zaczynają się zabawiać sami ze sobą. Jeden w konfesjonale, a drugi na zewnątrz. No i potem Robert ucieka. Robert dużo ucieka w tej książce. Dochodzi w końcu do konfrontacji ich trójkę, zastanawiają się, co to wszystko miało oznaczać. I myślą sobie tak, no a może właśnie to nie tak, że zbłądziliśmy, tylko może właśnie Bóg tak chciał. Bo wiecie, człowiek może grzeszyć, ale warzywo nie może, bo jest warzywem. Więc może Bóg daje im taką furtkę, że musicie żyć w celibacie jako księża, ale jako warzywa śmiało. Tak więc z powrotem się przemieniają w warzywa i jest kolejna scena zbliżenia. Tylko że to jest tak, że ci księża, oni nie panują nad tym, kiedy się zmieniają. To jest ponad ich możliwościami. Dlatego nawet tutaj ma to sens, że oni myślą, że to Bóg im tak pozwala, skoro są wierzący. Znaczy ja nie wiem, no tak myślę, tak interpretuję tę książkę. Następnie mamy znowu mszę i mamy moje szczekające psy, które zaraz nam przerwą na chwilę.
Ta msza idzie zupełnie niezgodnie z planem, Laurent coś tam, mieszają mu się słowa, jest źle, jest rozkojarzony i niestety okazuje się, że tej mszy przysłuchiwał się biskup Archibald. Ja sobie go wyobrażam jako Nate'a Archibalda, rzecz jasna. Oglądaliście Plotkarę? Przepraszam, to było nie na miejscu. No to ksiądz Archibald... Śmiało. Chociaż może bardziej ma sens wyobrażanie go sobie jako biskupa z rancza faktycznie, bo on jest taki, że ci księża się go boją, on bardzo się przyczepia o wszystko, nawet jak mają jakieś te szaty, nie szaty, no te stroje pogniecione, tak więc jeżeli tak bardzo im nie szło podczas tej mszy, no to jest źle, nie jest dobrze. Ale tam nie mają w sumie jakichś za dużych problemów z tym biskupem. Niepotrzebnie się zestresowali. Powiedziałby normalny człowiek, ale nie. Robert myśli sobie, nie, jesteśmy nieostrożni, to się musi skończyć, nie możemy tego dłużej robić. Koniec z robieniem tego w trójkę, nawet w formie warzyw. A Laurent mówi, ale to ja chcę z tobą być. Wiecie, o co chodzi? Że Laurent jest załamany, bo Laurent, jeżeli jeszcze się nie zorientowaliście, on jest mega zakochany w Robercie. Co więcej, Robert też jest zakochany w Laurencie, tylko on nie zgadza się ze swoimi uczuciami. On próbuje je od siebie odepchnąć jak najdalej, on chce żyć jako ksiądz i tyle. I on jakby nie dopuszcza do siebie tej myśli, że mogą być razem. A Laurent jest taki, ja dla ciebie zostałem księdzem, nie chciałem odbierać ci twoich marzeń, ale chciałem zawsze być blisko ciebie, więc prowadzę życie, którego nie chcę prowadzić, dlatego że cię kocham. I teraz, kiedy już zaczął doświadczać tego, jak to jest być z Robertem też tak fizycznie, to nie chcę już tego stracić. Więc jest dosyć taka dramatyczna scena, w której Laurent mówi takie różne rzeczy właśnie takie związane z miłością i się przez chwilę całują, ale kiedy Laurent gdzieś tam dotyka jakoś na szyi czy gdzieś tego Roberta, to Robert ma moment otrzeźwienia i ucieka. Znowu. Potem jest POV Emily, która idzie do lasu z jakiegoś powodu i w tym lesie Laurent śpiewa piosenki, gra na gitarze. Random scena. Pojawia się coś takiego, że zaczynają rozmawiać o tej grze na gitarze i Laurent mówi, no chciałbym kiedyś zrobić taki segment w kościele, w którym będę śpiewał dzieciom piosenki i nazwać to Silly Songs with Laurent. Co jest bardzo dosłowne, bo w VeggieTales, w tej bajce dla dzieci, było dosłownie tak, że tam był segment Silly Songs with Larry. Ona nawet nie próbuje ukrywać swoich inspiracji. To jest, ja nie wiem, czy to jest legalne. Rozumiem zamysł parodii, ale ona bardzo, bardzo, bardzo mocno i bezpośrednio czerpie, tak na mój gust, z innej rozrywki. Nie wiem, czy się domyślacie tego, co się teraz dzieje, ale Emily i Laurent robią to w dwójkę w lesie. Jest to o tyle ciekawe, że odbywa się to po raz pierwszy w formie człowieczej.
Laurent nie jest ogórkiem, ale Laurent jest zrozpaczony, no bo został niejako odrzucony przez Roberta i Laurent wie, że Robert też go kocha, tylko że jakby te swoje uczucia hamuje i to jest bardzo frustrująca pozycja, w której się znajduje. Tak więc robi to z tą Emily i tutaj jest taka narracja, że on jej mówi, jesteś moją boginią, chcę cię błogosławić. Wiecie, jest takie wielkie słowa, bo to, co nam się tutaj tworzy, to jest związek poli, w sensie trójkąt miłosny. Zaraz wam powiem, jakie jest moje zdanie na temat tego trójkąta miłosnego, ale jeszcze, jeszcze, jeszcze dalej musimy iść troszeczkę w fabułę. Laurent ma w tej scenie ten sweter z kaczką, którą mu uszyła tam ta baba z kościoła, jakby co. No i robią to w lesie, w dwójkę, na leśnej ściółce. Ta dziewczyna w ogóle nie dba o swoją higienę, jeżeli chodzi o takie sprawy. Następnie mamy scenę rodem z kreskówki. Jest jakiś chyba następny dzień. Emily ma na głowie czapkę na zewnątrz i ta czapka jej sfruwa z głowy na drzewo. <laughs> Tak, takie rzeczy się dzieją najwyraźniej czasem. Nie mi, nie wam, ale może komuś innemu, na przykład Emily. No i ona wchodzi na drzewo po tą czapkę, bo czapka jest jej niezbędna do życia. Ksiądz Robert widzi to z okna, myśli sobie, co ona No i idzie do niej i zaczynają ze sobą rozmawiać, konfrontują się. Dochodzi tutaj takich dosyć fajnych przepychanek słownych na zasadzie Robert mówi, serio, tak bardzo jest ci niezbędna do życia ta czapka? A ona mówi, w sumie to nie. Już musiałam się nauczyć żyć bez rzeczy, które są mi niezbędne do życia. I tu ma na myśli jego i Laurenta. I ten Robert mówi, że o nie, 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 ja mojego zdania nie zmienię, nieważne co powiesz. A Emily mówi, spoko, ale wiesz, nie możesz kontrolować mnie i Laurenta, więc jeżeli ty nie chcesz z nami nic zrobić, luz, ale my i tak będziemy robić coś między sobą. I on ma takie, excuse me? No i się całują.
Rozumiecie to?
I on na koniec gryzie ją w usta do krwi i zgadliście, ucieka. Ale nie uciekł daleko, bo już w następnym rozdziale oni w dwójkę, w sensie Emily i Robert, robią to znowu w konfesjonale. Nie wiem dlaczego, nie wiem czemu się nie odpierdolą od tych konfesjonałów. It is what it is. W rozdziale 19 jest scena w kuchni, bo pomimo całej tej niezręczności, która zapanowała, no Emily w dalszym ciągu musi im gotować. Ona tak zarabia na życie i w ogóle i tam mieszka. Więc siedzą sobie przy stole i jedzą i znowu jest rozmowa o uczuciach, tylko taka, wiecie, taka, że każdy do każdego ma niejako żal. Laurent mówi, ty wiesz, że my się ze sobą ruchamy. A Robert mówi, no ja z nią też, ale to się nigdy więcej nie powtórzy i tyle. I do widzenia. A Laurent mówi, okej, no to skoro takie masz podejście, skoro ci na nas nie zależy, to nie masz nic przeciwko, że jeżeli ona będzie cała moja. Robert mówi, be my guest, rób co chcesz. No więc Laurent robi to, co chce, dosłownie. Bierze Emily na tym stole przed Robertem i Robert się na to patrzy, udaje, że mu nie zależy, ale mu zależy i w końcu nie wytrzymuje, no i patrząc na nich zaczyna się zabawiać sam ze sobą. Powiem to już teraz, co chciałam powiedzieć, bo jest to dla mnie bardzo ważne. Uważam, że Aspekt Emily jest zupełnie w tej książce niepotrzebny. Uważam, że autorka nie miała jaj napisać gej romansu, bo wie, że większość odbiorców jej książki to są kobiety i najwyraźniej kobiety potrzebują mieć kobietę jako bohaterkę, żeby się utożsamiać z historią. I don't know. To jest moje zdanie, być może jest błędne, to jest tylko moja opinia na podstawie tekstu, który widzę przed sobą. Nie wiem, co się tak tłumaczy, ten film raczej do niej nie dojdzie, co? Chociaż teraz są ten automatyczne dubbingi na YouTubie, więc kto wie. Uważam, że dynamika tych księży między sobą jest dużo ciekawsza i to, jakie oni mają emocje silne do siebie, to ma sens. W sensie i tak nie lubię wprowadzania aspektu religii do erotyków, ale tutaj to, że ten jeden tak bardzo go kocha, że całe życie się kręci jego wokół tego drugiego, a ten drugi nie zgadza się z własnymi uczuciami, nie chce się na to otworzyć, to jest ciekawe. Po co im ta dziewczyna w tym wszystkim? To jest typiara, która jakiś, nie wiem, tydzień temu przyjechała do nich na plebanie i robi im jedzenie. I tyle. To wygląda tak, jakby ona na przykład została zesłana przez, powiedzmy, wszechświat. Dobra, nie mieszajmy już w to Boga. Przez wszechświat, żeby ich połączyć ze sobą, żeby pokazać im, że mogą być razem. I tak cały ten aspekt ogórkowo-pomidory jest tutaj głupi, no ale wiecie, o co chodzi, że ona mogła im pomóc odkryć, że oni faktycznie są stworzeni do tego, żeby być razem. Bo oni między sobą mają takie ciekawe rozmowy, księża w sensie, że Laurent mówi, całe życie byłem dobry, robiłem wszystko tak, jak ty chciałeś, starałem się być jak najlepszy dla ciebie, dlaczego nadal nie chcesz się otworzyć na związek ze mną? A Robert na to też taki rozemocjonowany odpowiada mu, właśnie, że nie byłeś dobry, nigdy nie byłeś dobry, zawsze mnie kusisz samą swoją obecnością i tak dalej. Nie wiesz, jak ja się rozpadam na kawałki za każdym razem, kiedy jesteś blisko. I to jest takie emocjonujące i takie dobre. Z Emily żaden z nich nie ma chemii, bo ta chemia nie miała się kiedy rozwinąć, bo oni się tylko r***ą i to jest wszystko. No i czasem mówią do niej rzeczy typu twoja będzie moją boginią, będę ją błogosławił, coś tam, worship, wiecie, o co chodzi? Ja zapomniałam słowa, więc mówię błogosławił, ale to nie o to tak do końca chodzi. Ale to nie robi na mnie wrażenia. Wrażenie na mnie robi ten taki dramatyczny aspekt miłości tych panów. No ale okej, wracając. Robią to w trójkę na tym stole w kuchni i na to wchodzi Gale. I tak dobrze, że nie biskup Archibald, ale Gale wchodzi, myśli sobie, no nie, co jest grane, prawie ma tam zawał na miejscu. No niejako to, że zostali przez kogoś nakryci, zmusza ich do przemyślenia swoich wyborów życiowych. Więc czekając na swój dalszy los, nie wiedzą, jak to dalej będzie, pożytkują swój czas w taki sposób, w jaki się generalnie w erotykach pożytkuje czas. I w którymś momencie Laurent właśnie bardzo bezpośrednio wyznaje miłość Robertowi. Robert natomiast ucieka, zgadliście. No i jest dziwnie i Emily sobie coś tam robi chyba w ogródku, chociaż w ogródkiem się ktoś inny miał zajmować, ale nieistotne. Przychodzi do niej ta babka, która wtedy była w tym kościele i powiedziała tą przepowiednię o tych owocach waszej duszy. Pamiętacie to? No to nie jest jakiś super długi film, więc pamiętacie. I to jest bardzo duża nieścisłość, jeżeli chodzi o zachowanie tej postaci, bo w tej pierwszej scenie w kościele to ona była tak opisana jako taka kreskówkowa wiedźma, wiecie. Uuu, tej nocy księżyc, transformacja,
Taka sytuacja.
wasze prawdziwe coś tam wyjdzie na jaw.
T-Mobile, sorry. A teraz przyszła do Emily, Emily ją widzi spieprza, rzecz jasna, a ona mówi: dziecinko, poczekaj, ja ci chcę coś powiedzieć. I już jest bardziej taką disneyowską babcią. I mówi do nich, że jak to jest, że wy się jeszcze nie zorientowaliście, że wy w trójkę jesteście swoim przeznaczeniem nawzajem. Wy musicie być w trójkę razem. I klątwa spadnie, w sensie klątwa, w sensie to przemienianie się w warzywa, kiedy wszyscy zrozumiecie to przeznaczenie, wszyscy sobie nawzajem wyznacie miłość, pogodzicie się z tym, że musicie być razem. I Emily mówi, aha, dobrze wiedzieć, tylko że to się nigdy nie stanie, bo ksiądz Robert nigdy nie przyzna się do tego, że chce z nami być. A ta babka mówi, nie, spoko, luz, w sensie przecież wiesz, jak to wygląda, ja widzę, że on was kocha. Emily mówi, chwila, to pani widzi, co my ze sobą robimy w trójkę? Ona mówi, nie, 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 wszechświat mi powiedział. Ja myślę, że podgląda, tak szczerze, ale to jest moja osobista opinia. Czy to już kurier? Czekam dzisiaj na dwóch kurierów, ale coś im się nie śpieszy do mnie. Rozproszyłam się. Przed chwilą mówiłam, że Emily stwierdziła, ta, Robert nigdy, nigdy się na to nie zgodzi, nigdy nie przyzna, że nas kocha. Otóż już w następnym rozdziale przyznaje, że ich kocha. W sensie najpierw to robią w trójkę i potem wszyscy sobie mówią, że się nawzajem kochają. Potem Emily przeprasza Gail za to, że widziała to, co widziała. Gail mówi, ja od zawsze wiedziałam, że księża są ze sobą w sobie zakochani. 5 minut jeszcze potrzebuję. 5 minut dosłownie. Znowu, gdzie w tym miksie miejsce dla Emily? Moim zdaniem nie ma dla niej miejsca. Moim zdaniem prędzej czy później księża sobie uświadomią, że ta Emily to taka była tylko taka jako dodatek. Ale no w książce się tak nie dzieje. W książce akcja kończy się tak, że no rezygnują ze swojego kapłańskiego stylu życia, przeprowadzają się na farmę z, zgadliście, pomidorami i ogórkami, żyją z daleka od ludzi w trójkę, bardzo szczęśliwi ze sobą, no po prostu w związku poli. I chyba żyją długo i szczęśliwie. Nie mam wiedzy, czy będzie więcej części tych książek. Autorka nie pisze nic w podziękowaniach, właściwie to nie ma podziękowań, zostawiła na koniec tylko taką informację. Jeżeli spodobała wam się ta książka, zostawcie opinię na Goodreadsie. Brakło po prostu do pisania. Jeżeli wam się nie spodobała, to zachowajcie tę opinię dla siebie. No nie, no ja dałam tej książce 2 gwiazdki, ponieważ, słuchajcie, pomimo że nie podoba mi się łączenie tutaj religii z erotykiem i jest to dosłownie książka o kobiecie, która warzywa i o kobiecie, która wpieprza się w bardzo udaną relację, moje osobiste odczucia, to nie była źle napisana książka, słuchajcie. W sensie język, jakim posługuje się autorka, jest przyjemny. Poza tymi niektórymi aspektami, które ją jarają, a mnie nie, typu, że coś komuś cieknie z buzi. I w scenach erotycznych używa takich sformułowań, których bardzo nie lubię, typu cunt.
Albo member, też się zdarza. No ale tak poza tym to te opisy robią na mnie dobre wrażenie. Tutaj ta relacja księży była naprawdę spoko wyjaśniona. Ciekawe, czym zaskoczy nas jeszcze w 2026 roku. Napisała już romans o ogrze, napisała już romans o warzywach. Ciekawe, co szykuje dla nas w 2026 roku. Dziękuję Wam bardzo za towarzyszenie mi w tym filmie. Zachęcam Was do obejrzenia moich pozostałych materiałów. Mam bardzo różne rzeczy na tym kanale. Zostaw suba, będę żebrać o suby, bo mnóstwo osób ogląda mnie bez subskrypcji i widzimy się za tydzień. Cześć!